Daje twarz do kamery, ma w dupie jebane izby lekarskie, nie boi się ich. No to udowodnione, że w izbie lekarskiej stypendyści różnych koncernów farmaceutycznych jeden drugiemu dupę obrabia.
Stypendyści kurestwa wszelakiego, łączcie się.
Tak jest, tak jest.
O.
I oni będą decydować, a przyjdzie, znajdzie się na was i również sprawiedliwość, spokojnie. Głos ma, głos ma prawdziwy lekarz. Słuchajcie ludzie, słuchajcie.
Jeszcze moment. O, już go mogę puścić.
Witam Państwa serdecznie. W ostatnim czasie w swojej praktyce lekarskiej zauważyłem dość dużą ilość osób pochodzących z Ukrainy w podeszłym wieku ze schorzeniami przewlekłymi, które są konsultowane i zaopatrywane w polskim systemie ochrony zdrowia. Sytuacja ta wzbudziła moje wątpliwości, ponieważ wiadomo, że polska ochrona zdrowia jest niedofinansowana, są długie kolejki na porady specjalistyczne, na leczenie szpitalne. Co więcej, wiemy, że szpitale wstrzymują przyjęcia z powodu wyczerpania się środków finansowych w N F Z. Zagłębiłem się w temat. Co się okazuje? W latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego polska ochrona zdrowia udzieliła ponad trzysta osiemdziesiąt tysięcy porad w zakresie P O Z osobom, które mają status uchodźcy z Ukrainy. Dodatkowo te osoby odbyły sto dwadzieścia tysięcy, powtarzam, sto dwadzieścia tysięcy hospitalizacji, co oznacza, że trzy duże szpitale wojewódzkie było ich funkcjonowanie przeznaczone wyłącznie dla osób mających status uchodźcy z Ukrainy. Do tego dokładamy jeszcze sto czterdzieści tysięcy konsultacji specjalistycznej w tak zwanej ambulatoryjnej opiece specjalistycznej. Łącznie daje to sumę około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy osób. Proszę Państwa, świadczenia w takim zakresie to między dwa a trzy miliardy złotych. Minimum. Danych szczegółowych N F Z nie udziela. Nie udziela również informacji za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak wygląda w tej chwili sytuacja. Prawdopodobny modus operandi w takich przypadkach jest to, że osoby, które tutaj mieszkają, a są pochodzenia ukraińskiego, wprowadzają tutaj starsze osoby ze schorzeniami przewlekłymi, które nie otrzymują należytej opieki na Ukrainie. Osoby te są rejestrowane jako uchodźcy wojenni i w ten sposób dostają się w system polskiej opieki zdrowotnej.
Według W H O Polska postąpiła bardzo hojnie, to jest opinia urzędników z W H O, umożliwiając Ukraińcom dostęp, pełen dostęp do naszej ochrony zdrowia. Proszę Państwa, to są miliardy złotych, to są te miliardy, których brakuje na leczenie polskich pacjentów. W tej sytuacji należy podjąć wszelkie starania, aby ten proceder turystyki zdrowotnej został ukrócony. Rządzący muszą to rozumieć, że Polacy, którzy płacą na swoją ochronę zdrowia, mają prawo do dobrej jakości, szybkiej opieki medycznej. A nie, proszę Państwa, takie prawo dajemy Ukraińcom, nie patrząc na to, czy płacą składki, czy nie płacą, wyłącznie dlatego, że są uchodźcami wojennymi. Oczywiście w sytuacjach nagłych i w zakresie podstawowej opieki zdrowotnej uchodźcom, podkreślam, uchodźcom, a nie turystom zdrowotnym należy pomagać. Natomiast niestety ta sytuacja chyba się zmienia i coraz więcej tej turystyki zdrowotnej obserwujemy, przynajmniej w A O S-ie. Także proszę Państwa, temat jest rozwojowy, będę się nim dalej zajmował, będę wnioskował do Narodowego Funduszu o udzielenie szczegółowych danych dotyczących kosztów rzeczywistych opieki nad uchodźcami ukraińskimi w Polsce. Dziękuję bardzo.
To, co powiedział lekarz, to bardzo ważny sygnał. On mówi wprost. Ukraińcy są traktowani w sposób priorytetowy. I jeśli widzimy takie wycinki jak ten, to nawet nie mamy obszaru widoku na całość. Na całość, taką jak na przykład jeszcze wydatkowanie ogromnych pieniędzy na wspieranie wojny na Ukrainie, wspieranie działań, które powodują, że Ukraińcy giną, wspieranie działań powodujących, że osłabiamy militarnie samych siebie, czyli obronę państwa, pozbywamy się sprzętu wojskowego, który, na którym żołnierze byli wyszkoleni, na którym, który znali, który umieli obsługiwać.
O. Jeszcze tak, do, do tego, co mówisz, jeszcze ci dorzucę.
Nie, mu, nie mówi jeszcze o emeryturach, które pobierają Ukraińcy z polskiego zusu.
<laughs>
Nie mówi również o emeryturach, które pobierają i Żydzi. Taka umowa przecież została podpisana o tym, że muszą uznawać decyzję izraelskiego odpowiednika zusu i wypłacać środki dla Żydów przebywających w Polsce.